Cześć, tutaj Naturalnie na Świeczniku, a dzisiaj, tak jak mówiłam, o regułach innowacyjności. Reguły innowacyjności już znacie, gwoli przypomnienia jest ich 6. Są to reguła ludyczności, reguła odroczonego wartościowania, reguła kompetentnej niekompetencji, reguła aktualności, różnorodności oraz racjonalnej irracjonalności. I te 6 reguł funkcjonują następująco. Przy regule ludyczności należy pamiętać o tym, żeby uzbroić się w dobry nastrój oraz pozytywne emocje, gdyż dobry nastrój powoduje lepsze zapamiętywanie, szybsze przypominanie sobie wielorakich informacji z różnych dziedzin życia. Oraz daje nam sytuację bezpieczną, która sprawia patrzenie wieloformatowo na dany problem. Reguła odroczonego wartościowania dotyczy między innymi pierwszej fazy procesu rozwiązywania problemów. Proces rozwiązywania problemów dzieli się na dwie fazy. Pierwsza to jest generowanie rozwiązań, druga to jest ocenianie pomysłów. I odroczonego wartościowania reguła mówi o tym, abyśmy wymyślali wszelkiego rodzaju rozwiązania, czyli generowali te rozwiązania, ale potem zrobili sobie przerwę i następnie z pulą wygenerowanych rozwiązań oceniali te pomysły. Gdyż trzeba pamiętać o tym, że każda ocena pomysłu powoduje to, że nie będziemy takiego rozwiązania brali pod uwagę, a może akurat to rozwiązanie będzie dobrym rozwiązaniem. Żeby te propozycje należało rozwijać, to zadajemy jeszcze pytanie, co można zrobić, żeby daną rzecz zrealizować. Przykład, coś jest do realizacji, jakieś rozwiązanie jest za drogie, co zrobić, żeby obniżyć jego koszty w realizacji, albo jakby to zrobić inaczej. Co wiąże się również z regułą aktualności. Co zrobić, żeby zrealizować dany pomysł, dane rozwiązanie danego problemu. Reguła kompetentnej niekompetencji Tu, jeśli chodzi o książkę Anety Chybickiej, ona bardziej przedstawia rozwiązywanie problemów w grupie, w danej firmie. Natomiast tutaj dla nas samych może być dobrym rozwiązaniem to, żeby na przykład pytać się swojego otoczenia, jeśli jesteś specjalistą w danej dziedzinie i masz problem z danej dziedziny, to pytaj się swojego otoczenia, które nie jest związane z tą specjalnością, odnośnie rozwiązań, bo może oni wymyślą coś innego. O regule aktualności już mówiłam. Jest ona związana z tym, żeby dowiedzieć się, jak zrealizować dane rozwiązanie problemu i czy ono jest realne, ale nie używamy tego do oceniania, tylko jak zrobić, żeby było realne. No i reguła różnorodności, czyli przenosisz się do innych dziedzin życia i na podstawie Twojego doświadczenia z innych dziedzin życia wybierasz wszelkiego rodzaju rozwiązania. Patrzysz wieloformatowo na dany problem, tak żeby go można było rozwiązać. No i ostatnia reguła racjonalnej irracjonalności. Źródłem może być wszystko. Według Anety Chybickiej mogą być to logiczne argumenty, dane naukowe lub statystyczne, doświadczenia i obserwacje jednostki, stany emocjonalne, doznania cielesne, niewytłumaczalne przeczucia i wiele innych czynników. Dlatego z całego swojego życia można wywnioskować coś, co na początku nie wydawałoby się związane z specyfiką danego środowiska, w którym wystąpił problem. I w ten sposób trenuje się trening kreatywności na podstawie tych reguł. Po więcej informacji o tym, jak dalej ćwiczyć trening kreatywności, nie tylko w grupie, dowiecie się już za 2 tygodnie.